Discowizja w 4fun Dance.
Moi drodzy, mówiłem, że dzisiaj będzie ostra jazda, bo na kanapie zasiadł Sylwester Gazda. Patrz, jak pięknie się zrymowało. Witaj serdecznie. Jak tam droga z Zamościa do nas dzisiaj?
Witam cię, witam wszystkich. Piękna, piękna, 2 godzinki jestem u was.
Opalony, jak zwykle piękny 40-letni.
Tak, już.
W metryce 40 lat, a ty pamiętasz, ile lat jesteś na scenie?
2002 rok, ile? 18, 19 lat.
19 lat za rok.
Nie, no na scenie poczekaj, no może kontakt mój z muzyką, założyłem działalność i firmę w 2002 roku, ale tak na takiej dużej scenie ogólnopolskiej i nie tylko ogólnopolskiej, światowej, <laughs> mogę tak powiedzieć. W USA byłem, w USA, także chyba od 2008-2009 roku jakoś tak.
No byłeś. Ty karierę rozpoczynałeś od grania wesel, imprez okolicznościowych. Jak ty wspominasz ten czas?
Wiesz, to jest najlepsza szkoła życia, każdemu to polecam i chyba każdy z muzyków, z wykonawców, który przeszedł tą drogę, to naprawdę bardzo ją szanuje i docenia, bo to jest naprawdę szkoła życia, szkoła pokory i później, jeżeli odnosisz sukces, bardziej się nim cieszysz i świadomie nim operujesz. Także polecam każdemu spróbować, może niekoniecznie wesela, ale jakieś eventy, zmierzenia się z publicznością na dłuższej jakiejś tam fali i z różnym stanie <laughs> upojenia. To jest bardzo istotna rzecz, żeby sobie poradzić z tym wszystkim. Polecam każdemu.
Ja zapytałem cię nie bez kozery o te wesela. Wiesz dlaczego? Bo mam informację, że co drugie wesele, na którym graliście, kończyło się rozwodami.
Nie wiem. Skąd masz to info? Ale był taki okres, faktycznie.
No właśnie, o co tu chodzi w tym wszystkim?
Nie wiem, <laughs> nie wiem, jak do tego doszło, nie wiem.
Jak rozwodami?
W każdym razie, nie, to nie ja, ale tak się gdzieś zdarzył, taki był okres, że faktycznie, ale to taki jakiś rok taki był jakiś może nieszczęśliwy albo szczęśliwy, bo wiesz, to, że jest rozwód, to nie zawsze świadczy o tym, że coś się złego stało.
Znikałeś z panną młodą <laughs> do pokoju?
Być może coś właśnie dobrego, że może nie pasowało to małżeństwo do siebie, ale pamiętam, był taki rok w naszej karierze, że faktycznie co drugie, rozwód, słyszę rozwód, słyszę rozwód. Fuck, skąd masz tę informację? Nie...
Dostałem.
Tak?
Tak.
Ale to jest prawdziwa informacja, tak było, tak, tak, tak. Ale to może albo dam, wiesz, jakiś komunikat i czas dla mnie, żeby już skończyć z tymi weselami. Sylwek, idź dalej, bo to się źle <laughs> kończy.
I Sylwek poszedł dalej, ale o tym porozmawiamy już za chwilę.
Tak.
Discowizja w 4fun Dance.
Gościem programu Discowizja 4fun Dance jest Sylwek Gazda, wokalista i lider zespołu Power Play.
Witam, witam.
Przyjechałeś dzisiaj do nas z premierą swojego najnowszego teledysku do piosenki Jeden Dzień.
Tak. Jeden dzień, tak.
Ale to twój pierwszy utwór, który napisałeś wspólnie z Łukaszem Siennickim.
Tak, tak, to żaden tajemnica.
Brakowało ci pomysłu, żeby sam skomponować?
Wiesz co, nie, nie. Może wyjaśnię od początku.
Generalnie sam jestem sobie sterem i okrętem i większość moich produkcji wychodzi praktycznie ode mnie i muzycznie, i tekstowo. Korzystałem gdzieś tam kilkukrotnie, czy tam z tekstu i jak coś fajnego, dobrego jest, pierwsze zastanawiam się, przemyślam, a później delikatne korekty i faktycznie, ale tego jest bardzo niewiele. Ale jeżeli chodzi o Łukasza Sienickiego, nie znałem go wcześniej. Słyszałem, że produkuje muzykę. Dostałem na maila informację z utworem, gdzie przesłuchałem go dosłownie do połowy. Do połowy i wiedziałem, że to jest to. Po prostu trafił idealnie, w punkt trafił ze wszystkim. I muzycznie trafił w punkt, i lirycznie, i tekstowo trafił po prostu idealnie. Wykonałem telefon, doszło do współpracy, znakomita współpraca, każdemu polecam, chociaż podejrzewam, że chyba bardziej znacie Łukasza. Łukasz, pozdrawiam serdecznie, że będziesz oglądał.
Pozdrawiamy bardzo gorąco.
Bardziej niż ja, jestem na kawę umówiony z Łukaszem, jak tylko będzie troszkę swobodniej, to na pewno go odwiedzę, bo współpracowało nam się idealnie, no i naprawdę jestem mega zadowolony z tej produkcji. Do tego wręcz stworzyłem rodzinny teledysk, bo aż się prosiło, żeby tak zrobić.
No właśnie o teledysku chciałem porozmawiać, bo miał być kręcony w Egipcie, miałeś kupione bilety, miał polecieć z tobą Przemek Niewęgłowski, który wszystkie teledyski ci produkuje, a tu popatrz, Zamość, żona, przepiękna żona, z którą byłeś w spa ostatnio, nie wiem co robiłeś i nie będę pytał.
Miał być, tak. Miałem. Miał polecieć. Dziękuję. Pozdrawiamy Deni.
No i w teledysku pojawił się twój synek, czyli to jest taki teledysk najważniejszy w twoim życiu.
Debiut, tak. Wydaje mi się, że można tak nazwać, można tak go określić. Naprawdę świetnie, z Przemkiem świetnie się współpracuje, bo my się rozumiemy, może nie wszystkie, ale w większości nam wyprodukował Przemek, dlatego, że tam się po prostu dobrze współpracuje. Mamy ten wspólny język, jak nie wiem, sam produkujesz, to wiesz, czasami przychodzą ci jakieś teasery i korekty i tak dalej, to my praktycznie z Przemkiem kończymy na dwóch poprawkach i to jest wszystko.
No to ja na jednej. Nie ma żadnego problemu, jak Przemek produkuje teledyski.
O! <laughs> O widzisz, to jeszcze lepiej niż u mnie.
Discowizja w 4fun Dance.
Gościem programu Discowizja w 4fun Dance jest Sylwester Gazda. Sylwku, mówiliśmy też o pieniądzach. Najważniejsze w branży oczywiście, oprócz tego fanu, który jest podczas koncertowania. Na co wydałeś pierwszy zarobiony milion?
O, <laughs> skąd wiesz, że milion?
No bo wiem.
Kto ci powiedział?
Wiem.
Nie, no dobra, tak na poważnie. Najważniejsze właśnie zawsze powtarzam, jeżeli chodzi o całą przygodę z muzyką. U mnie zawsze było, jak było naprawdę w 2016 roku mieliśmy totalny pik. Rekord chyba w sierpniu 44 koncerty, a w maju, bo Juwenalia, to też było gdzieś powyżej czwórka z przodu była. To dla potencjalnego Kowalskiego pomyśl sobie, no jak, 30, załóżmy jeden dni ma miesiąc maj, a 40 ileś koncertów.
I za każdy biorę po 15 tysięcy.
Nie no, przestań, 25, no tak, no 15, obraża mnie, no szanowni państwo.
25, no to...
Nie, no wiesz co, i grając te koncerty, nigdy nie zastanawiałem się nad tym przychodem. Oczywiście on zawsze gdzieś tam idzie równolegle z tym koncertowaniem, I to jest bardzo miła taka gratyfikacja w swojej pracy, ale nigdy nie zastanawiałem się, za ile my właśnie gramy, czy za 15, czy za 8, czy za 25, czy za 50. Nie myślisz o tym, dopiero gdzieś tam później spinasz faktury, wystawiasz, o kurczę fajnie, o kurczę fajnie i tak dalej. Oczywiście, no i wiadomo, grając tyle koncertów, są też koszta, które ponosimy. To nie jest tak, że ty bierzesz te pieniądze. Są koszta chociażby produkcji, są koszta pracowników, którzy z tobą pracują, chłopaki, też przez darmo nie jeżdżą, nie grają. To są wszędzie. To trzeba sobie zdać sprawę, że są poniesione koszta, ale są też z tego zyski. To żadna tajemnica, że zarabialiśmy nieźle, mam nadzieję, będziemy zarabiali nieźle i warto było te pieniążki jakoś mądrze lokować. Ja tak zrobiłem.
Ja słyszałem, że byliście jednym z najbardziej rock'n'rollowych zespołów disco polo w Polsce, kiedy były oczywiście koncerty. No nie byliście tacy jak Lady Pank, ale było nieźle, słyszałem.
Wiesz co, na pewno u nas zawsze było wesoło i to też właśnie było coś fajnego, że już wielokrotnie o tym wspominałem, że mieliśmy bardzo fajną, zgraną ekipę. Dotarliśmy się i zawsze jak wykonaliśmy już swoją pracę i gdzieś były integracje zespołowe, tak zwane aftery, to na pewno z nami nie było nudno, że tak powiem. I były różne incydenty, <laughs> chociażby z drzwiami. Tak się fajnie zrobiło, tak się fajnie śpiewało, że gaśnica poszła w pokoju i cały pokój wysokiej klasy, nie wiem, czterogwiazdkowy może, został śnieżno-biały w lecie.
Ile zapłaciliście pieniędzy?
Nie pamiętam, ale ta firma sprzątająca, gdzieś tysiaku się zmieściliśmy.
Discowizja w 4fun Dance.
Nadal gościem programu Discowizja w 4fun Dance jest Sylwester Gazda, ale nam się fantastycznie rozmawia. Mówiłem, że to jest niezła jazda, kiedy Sylwek jest razem z nami, razem z wami. Jeszcze na chwilę musimy o muzyce porozmawiać, bo jesteś u nas po raz pierwszy, więc widzowie muszą cię poznać bardzo szczegółowo.
Witam, witam. Z przyjemnością.
Jakie dałbyś rady młodym wykonawcom, którzy chcą osiągnąć taki wielki sukces, jakim jest Power Play?
Praca, wiesz co? To może niewielki sukces. Ja uważam cały czas, że to jest wielka, ogromna praca, wiele poświęceń. Ja sam w swoim życiu też dużo poświęciłem i dużo straciłem. Chociażby ktoś ostatnio mi tam zarzucił, że bo coś tam, coś tam. Wyobraźcie sobie, że młodzi ludzie, załóżmy, nie wiem, od 18-19 roku życia chodzą na wesela, co tam w sobotę, bawią się, tańczą i tak dalej. Ja chyba miałem pierwszego wolnego Sylwestra od moich 18 urodzin. Zawsze w Sylwestra pracowałem i zawsze było mi przykro, że tam ktoś się bawi, czeka na ten dzień, a ja stoję gdzieś tam i stoję i gram.
A ty stoisz i grasz.
Tak, tak, tak. Czy tak samo ktoś tam, jak fajnie mu na wesele idzie, będzie fajnie się bawił i tak dalej, a my nie. A my idziemy do pracy. Coś kosztem czegoś. Także najważniejsza rada, chłopaki, pracowitość, wytrwałość, no i oczywiście wiara w to, co się robi. To jest najważniejsze, żeby tam nie latać. Jak wierzysz, że w tym się czujesz dobrze, kontynuuj, a na pewno znajdziesz swojego odbiorcę.
Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Sylwek, czego ci życzyć na zakończenie tego naszego spotkania?
Zdróweczka, zdróweczka i wszystko będzie git. Zdróweczka i normalności. I tobie też życzę, żebyśmy się spotkali już niebawem na scenie. Nawet niech pod tą sceną będzie tylko 1000 osób, bo też tak może być, ale niech będzie nawet 200 osób. Żebyśmy się spotkali i będziemy grać.
I będziemy grać. Tego ci życzę z całego serca. Gościem programu Discowizja 4fun Dance był piękny 40-letni Sylwek Gazda.
O kurczę, dziękuję wam wszystkim.
Dziękujemy.
Discowizja w 4fun Dance.